Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony DomoDominik 2012 i witam was w kolejnym odcinku z drugiego sezonu kariery Widzewem Łódź. Na Policznik Patchu oczywiście 2021 do FIFA 16. No i co? Dzisiaj oczywiście będziemy kontynuować naszą szaleńczą walkę o utrzymanie. Zagramy sobie m.in. derby z ŁKS-em na wyjeździe, potem przyjdzie czas na Jagiellonię u siebie, Lubin na wyjeździe i przyjęcie u siebie Górnika Zabrze. No i co, w ogóle widziałem, że któryś z was w komentarzach pisał chociażby, żebym ściągnął tutaj Tomczyka czy Piotra Samca-Talara, bo oni przyszli w rzeczywistości do Widzewa, natomiast ja nie będę takich transferów robił i już mówię dlaczego, bo po pierwsze to pozycja napastnika akurat to jest jedna z naszych najmocniejszych pozycji w drużynie, mamy Robaka, Szymczaka i Czubaka, więc tutaj jest to bardzo bezpieczna pozycja. A jeśli chodzi o takich piłkarzy jak Tomczyk czy Samiec Talar, to oni by nam nie dali nic w tym momencie. A ja też nie mam kasy, żeby sobie kupować każdego, kogo nie potrzeba. A kariera jakby, no po to się gra w grę, żeby karierę robić na swój sposób, tak? A nie jakby robić to tak dokładnie, jak to jest w rzeczywistości. No bo to by było bez sensu, po prostu musiałbym czekać, aż się robią transfery w Widzewie i takich zawodników ściągać. No gdzieś nie o to tutaj chodzi, tak? O to tutaj chodzi, żebyśmy kreowali swój własny świat, dlatego też tak to tutaj robimy. No i w tym najbliższym spotkaniu z ŁKS-em ja jednak wyjdę chyba defensywnie, co? Czy nie? Dobra, nie, idziemy tak. Idziemy się z ŁKS-em napierdzielać i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie, delikatnie mówiąc. Na prawej obronie Stępiński, w środku obrony wyjdzie Krupa z Rudolem. No już tutaj nawet nie patrzę na formę za bardzo. Garcia na lewej obronie. Jedyny zawodnik, który ma jakąkolwiek formę. Dalej Szramowski czy Skrzypczak. Dostanie szansę Skrzypczak. Potem Kort z Zylą. Na prawym skrzydle Oyama, z przodu Robak. No nie wiem, no spróbujemy to jakoś tak zestawić i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, z ŁKS-em w poprzednim roku potrafiliśmy wygrywać w pierwszej lidze, więc ŁKS też ma 3 porażki z rzędu. Mam nadzieję, że to jest ten moment, w którym właśnie ich złapiemy i w którym uda nam się ich pokonać. Malarz w bramce, dalej Sobociński między innymi, jest Dominguez, jest Trąbka, jest Gima, no ale to nie jest mega skład, no ale ten Dominguez na 1-0 niestety w 37 minucie. Wchodzi Letniowski za Korta, wchodzi Pięczek za Udowicicia. Krupa remisuje, okej, Skrzypczak z czerwoną kartką. Mamy remis, czy to się tak zakończy? Tak, to się tak kończy, tak więc to są kolejne pokojowe derby Łodzi, już takich trochę mieliśmy w tej karierze, mam wrażenie, że tutaj wszystkie derby się tak kończą. Czyli po prostu zhejtowałem Skrzypczaka, fajnie wiedzieć. Okej. Robak ma nadzieję w końcu się przełamać. No faktycznie, jest coś w tym, że Robak nie strzela na razie w tym sezonie, ale gdzieś też jego pozycja w drużynie jest taka, że no nie zmienimy go na Szymczaka, przynajmniej póki ten nie będzie miał wyższego overalla od Marcina, a do tego już blisko.
Fundambu rozwinął się na 63 oceny. To na pewno fajnie. Mamy informację o zawieszeniu Sebastiana Rudola i zawieszeniu Mateusza Skrzypczaka. No trochę nam zawalił Skrzypczak, że dostał tą kartkę, no ale na jego szczęście nie straciliśmy już żadnej bramki po tym incydencie. I udało nam się dowieść ten wynik do końca. Mateusz Flak, jakiś skrzydłowy, ciekawy. Dawid Musiał z rezerw Śląska Wrocław. Kentin Sidorf, lewy obrońca, grający aktualnie w Zagłębiu Sosnowiec. Wawszczyka już sobie mamy na liście scoutingowej, ok. Przechodzimy sobie dalej. Ostatnie 3 dni tego. Dalej tracimy 4 punkty do ŁKS-u i 4 punkty też tracimy do Stali Mielec, więc no gdzieś w tej strefie spadkowej jesteśmy wszyscy blisko siebie. Problem w tym, że dalej jest trochę, trochę, trochę większa przepaść. Jarek Kubicki to by był ktoś, kto by nam może pozwolił wejść na wyższy poziom. Wiemy, że w Lechii jest różnie z płaceniem, ale 25 tysięcy euro tygodniówki chyba jednak trochę za dużo będzie. No ale dobra, no kiedyś musimy wejść na wyższy poziom płacowy. No widzimy, że to, co mamy teraz w tej drużynie, to za bardzo nie działa. No a jeśli chcemy realnie wrócić do wielkiej sławy Widzewa, no to trzeba zacząć chyba robić odważniejsze rzeczy na rynku transferowym. No przynajmniej takie mam wrażenie, że z takim składem jak mamy teraz, to widzimy, że o zbyt dużo nie będziemy tutaj niestety w stanie powalczyć. Aleksander Wojda chciałby zagrać, no przykro mi Olek, ale nie zagrasz. No nie ma takiej szansy. Spróbujemy sobie zagrać defensywną formacją w tym najbliższym spotkaniu. Wejdzie Krupa, Rudol, znaczy Krupa, Nowak, Rzeźniczak, taka trójka obrońców, bo Rudol ma czerwoną kartkę. Na lewej obronie zagra Pięczek, na prawej Stępiński. Dalej Szramowski, przed nimi Nawrocki, który ma niezłą formę, o tak. Na lewej stronie zagra znaczy Udowicić czy Fundambu, a wejdzie Fundambu, na prawej Oyama. Tak to będzie wyglądało. Na ławkę zamiast Rudola pojawi się Broś, a za Skrzypczaka damy sobie tutaj Zyle. Dobra, tak to będzie wyglądało w tym najbliższym meczu. No i cóż, no miejmy nadzieję na to, że kolejny punkt się uda wywalczyć. Tak tymi punkcikami próbujemy iść do przodu. No to by była super rzecz na pewno z Jagiellonią taki punkcik wywalczyć, bo Jagiellonia to drużyna z czołówki. No i znowu Robak nie trafia karnego, no jest problem z Marcinem. Dobrze, że Pięczek wyrównuje, mamy 1-1. Ale jest ewidentnie problem jakiś z Marcinem Robakiem w tej ekstraklasie. No nie może po prostu nawet z karnego trafić do bramki, no to jest pewien problem. Krupa z kontuzją, to jest też pewien problem. I do tego Kamara z bramką, to jest kolejny problem. Na szczęście Nowak wyrównuje, okej.
Co się... A, Nowak, Krystian Nowak. Dobra, przez chwilę miałem rozkminę, jakiego my Nowaka mamy w drużynie, ale nieważne. Remisujemy z Jagiellonią i to jest na pewno pozytywny wynik. Odrabiamy punkt tym samym do Stali Mielec i ŁKS-u. Mamy 5 punktów straty do bezpiecznej pozycji. No, coraz lepiej to wygląda. No, ja wiem, że to jest optymistyczne patrzenie, dość, dość bardzo optymistyczne. Ale tak trzeba, no trzeba szukać tych pozytywów, a takie pozytywy są, bo jest coraz lepiej, zbliżamy się gdzieś do tych zespołów wyżej. Kontuzje Krupa 4 tygodnie, no i to jest duży cios. No ale wraca Skrzypczak i Rudol, więc to jakoś się tam równoważy mniej więcej, że Krupa wypada, ale wraca Rudol. Ale nie zmienia to faktu, że w tym momencie mamy po prostu trójkę obrońców, która nie ma opcji rotacji. Kasperkiewicz byłby dobrą opcją do ściągnięcia do tej drużyny, szczególnie jeśli chcemy grać tą piątką z tyłu. Antoni Kozubal, jeśli go by się udało ściągnąć na wypożyczenie, to by było coś. Kuba Wawszczyk, no ewentualnie w roli rezerwowego by się mógł nadać. Mateusz Flak nie, on wygląda słabo. Kolejne raporty takie ogólne, w sensie nowych zawodników. Kuba Kałuziński, go sobie sprawdzimy. Sebastian Milewski nie, Kuba Wójcicki ewentualnie mógłby się u nas, myślę, sprawdzić. Simopulos, Nowak, Oleksandr Jacenko, czyli rezerwy Lecha to są Gnypek, Gwilia, Dybowski, Siplak, Bednarek, Owczarek, Jerzewski, Sawczak. Dużo tych piłkarzy przyszło, ale okej. Tak by to wyglądało i przechodzimy sobie dalej. Jestem optymistycznie nastawiony do tego meczu z Lubinem. Lubin jest na miejscu szóstym, czyli niżej niż chociażby Jagiellonia, z którą zremisowaliśmy w poprzednim meczu. Mówię, ja jestem optymistycznie nastawiony. Wchodzi tutaj Rudol. Wchodzi Rudol, tak więc mamy Hewelt, Nowak, Rudol, Rzeźniczak. Rudolak ten wskoczył o poziom wyżej, więc to na pewno fajnie. Dalej Szramowski, na bokach Pięczek ze Stępińskim, potem Fundambu z Ojamą, Nawrocki przed Szramowskim i Robak. Fajnie, że ten nasz cały jakby środkowy, ten nasz kręgosłup taki środkowy, że oni wszyscy są w nie najgorszej formie, są w przyzwoitej formie i to jest dość ważna sprawa. Na ławce rezerwowych znajdzie się Skrzypczak zamiast Cyli. Kort zostanie, mimo że ma formę fatalną. No i okej, tak byśmy podeszli do tego spotkania. Mam nadzieję, że w końcu się Robak przełamie. Jeśli nie, no to możliwe, że już niedługo Szymczak dostanie swoją szansę na dłuższą metę w pierwszym składzie. Jeśli chodzi o Zagłębie Lubin, to oczywiście Starzyński, oczywiście Balasz, znaczy Żiwec, także Baszkirow, Eze, bodajże z Queen's Park Rangers, więc naprawdę mocna jedenastka. Ale Marcin Robak trafia! O to chodzi, Marcin, brawo! Mamy 1-0 do przerwy. Wchodzi Skrzypczak na boisko, wchodzi Garcia, Nawrocki z urazem i wszedł Kort. No mam nadzieję, że to, no właśnie, i to nam zepsuło, kurczę.
No ale okej, jest kolejny punkt, remisujemy z Zagłębiem Lubin, no to są dobre wyniki, mamy same remisy co prawda, ale tak powoli się zbliżamy, już mamy tylko 2 punkty straty do Stali Mielec, no to już naprawdę wygląda lepiej, wiadomo. Chciałoby się w końcu wygrać, tym bardziej w takim spotkaniu, ale gdzieś Nawrocki uraz musiał wejść Kort, no i to się troszeczkę posypało. Ale mam nadzieję, że Kort też prędzej czy później do formy wróci, bo taki Dawid w formie na pewno nam by się przydał. Kontuzja na jeden dzień tylko Mikołaja Nawrockiego, więc nie ma to większego znaczenia dla naszej drużyny na dłuższą metę. To też bardzo ważne. Quentin Seedorf wygląda ciekawie jako ten lewy obrońca i go można do listy życzeń jak najbardziej dodać. Dawid Musiał też wygląda nieźle, ale znaczy właściwie wygląda słabo, nie wiem dlaczego powiedziałem, że wygląda nieźle. Czetić, ten Czetić za to wygląda nieźle. Co tutaj jeszcze jest? Czernomarkowicz, go sobie możemy sprawdzić, mu się kończy kontrakt. Rivaldinho też, nie, mu się nie kończy kontrakt, więc tutaj będzie go raczej trudno wyciągnąć. Bankow, Kaczorowski, Kwidziński, sobie zobaczmy. I okej. Tak by to wyglądało, jeśli chodzi o te raporty, znaczy o te zawodników, których będziemy skautować według tego raportu. I czas na ostatni mecz już w tym miesiącu. Gramy z Górnikiem Zabrze. Dość szybko nam ten odcinek się potoczył, no ale tak idziemy od tego meczu do meczu. Szybko to wszystko idzie. Jest to na pewno taki bardzo płynny odcinek, ale to też dlatego, że gdzieś dobrze nam idzie i chce iść za tym. No nie zachwyca na razie Hewelt, ale fakt jest taki, że odkąd on do nas przyszedł, no to lepiej punktujemy i to zdecydowanie lepiej punktujemy, bo z Reszką zdobyliśmy jeden punkt, a jak przyszedł Hewelt, to te pozostałe wszystkie, więc no to pokazuje, że mimo wszystko jest tutaj coś, jakiś progres. A co ciekawe, w 11 tygodnia znalazł się Marcel Pięczek chociażby. No właściwie tylko on, więc bardzo fajnie. W końcu ktoś się dobrze zaprezentował, w końcu ktoś jest w dobrej formie z naszych zawodników w tej ekstraklasie. Górnik jest na 11 pozycji. My podchodzimy tym składem w tej formacji na pewno, bo czy tym składem do końca to nie wiem jeszcze. Zostaje Pięczek, na prawym wahadle wskoczy sobie Łukasz Broś, dalej Rzeźniczak, Rudol Nowak, ok, Szramowski, przed nim Nawrocki, na bokach Oyama z Fundambu, Robak na szpicy. Jeśli chodzi o ławkę rezerwowych, też na razie to może Kort zejdzie, a Cylla w jego miejsce na ławce, bo Kort ostatnio wszedł, straciliśmy bramkę. No i podejdziemy tak do meczu z Górnikiem, gramy u siebie. Górnik też nie jest w jakiejś generalnej formie w tym sezonie i tutaj wypatruję naszej szansy na to, że w końcu uda się wygrać albo przynajmniej zremisować kolejny mecz. To by było fajne, jeśli byśmy przedłużali tą naszą serię bez porażki.
Na razie do przerwy bez bramek. Wszedł Szymczak za Robaka i Skrzypczak za Szramowskiego w naszej drużynie. I tak to się powoli toczy. Zylla także na boisku. Tak więc już trzy zmiany.
Myślałam, że jesteś średniakiem, a ty tak wywijasz w tańcu.
Wchodzi Oyama, znaczy nie wchodzi Oyama, tylko strzela bramkę Oyama i mamy nasze pierwsze zwycięstwo na poziomie PKO BP Ekstraklasy. Górnik Zabrze to ta drużyna, która została przez nas pokonana. Henryk Oyama z bramką. I to bardzo fajna rzecz. W końcu wygrywamy i tym samym przeskakujemy w tabeli i Stal Mielec, i ŁKS. Tak więc podskakujemy na to najwyższe miejsce w strefie spadkowej z 9 punktami. No i to naprawdę pokazuje, że ta drużyna, kurczę, ma potencjał i że dobry skład złożyliśmy na te spotkania, na tę rundę najbliższą. I pokazuje to też, że trzeba w ten skład wierzyć po prostu. Że oni potrzebowali czasu, żeby się w tej lidze ograć. A jak już się ograli, to już to wygląda troszeczkę lepiej. Bez upgrade'ów, co prawda, praktycznie żadnych. No tam Nawrocki chyba wskoczył tylko jeden overall, no ale okej, nie można mieć zawsze wszystkiego. Ale wchodzimy już do listopada. No i ja jestem bardzo zadowolony z tego października. Absolutnie najlepszy miesiąc, jeśli chodzi o naszą karierę w Ekstraklasie. Szymon Sobczak, go sobie sprawdzimy. Kacper Lechowicz też niech będzie. Mirosław Jandura, Rof Rybnik. Okej, tak to niech wygląda. No i co? Ja mam nadzieję, że wam się ten odcinek oczywiście też bardzo podobał, bo mi się on bardzo podobał. Podskakujemy na 14. pozycję i w tym momencie mamy 4 punkty straty do bezpiecznego miejsca, na którym znajduje się Wisła Płock oraz Piast Gliwice. Ale przede wszystkim mamy nasze pierwsze zwycięstwo. W tym miesiącu bez porażki, remis z ŁKS-em, potem remis z Jagą, potem remis z Zagłębiem Lubin i zwycięstwo z Górnikiem Zabrze, więc to też pokazuje, że ta formacja z piątką defensorów ma rację bytu i jest to dla nas dobra formacja. Pokazuje to także, że Mateusz Hewelt to był trafiony transfer, bo odkąd on przyszedł, to zdecydowanie lepiej zaczęliśmy punktować. Także pokazuje to, że ten Nowak z Rzeźniczakiem generalnie dają radę na obronie. I to wygląda ok. Fundambu także już Udowicicia doskoczył i przeskoczył, bo Udowicic za to spadł z overallem, więc to Fundambu będzie teraz naszym podstawowym lewoskrzydłowym. No i Nawrocki fajnie, że złapał formę. Zyla też, no trochę szkoda tego Korta, bo on mógłby być tutaj ważnym piłkarzem, no ale nie dojeżdża na razie. Robak także się przełamał, jeśli chodzi o bramki, to samo Oyama, więc mam nadzieję, że za tym dobrym odcinkiem, za tym dobrym miesiącem pójdą następne. Jeśli wam się podobało, to zapraszam do łapkowania, do subskrybowania tego kanału, do zaznaczenia dzwoneczka, abyście mieli wszystkie przypomnienia, do grupy na Facebooku, do której nazwę macie tutaj, a link macie w opisie. No i co? Mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia w następnym odcinku. Zapraszam także na Olympique Marsylia, który się dzisiaj pojawił albo pojawi. No i cześć!